Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, takim gratisowym. Stwierdziłam, że w ramach zadośćuczynienia za to, jak kiepskiej jakości był poprzedni odcinek, nagram dla Was coś dodatkowego, taki króciutki e, odcinek. Myślę, że będzie sporo timelapsa, bo pójdziemy sobie pokopać. Więc jeżeli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Dobra, w międzyczasie jak nie grałam na kamerce, w sensie nie nagrywałam dla Was, ustawiałam sobie O B S-a, no i musiałam sobie pobiegać, więc dążyłam zdobyć łóżko, ale też coś, co nam się na pewno przyda, czyli glinę. Mamy bardzo dużo złóż gliny koło domu, więc super. Dobra, więc bez zbędnego przedłużania pójdziemy sobie pokopać do jakiejś jaskini i co? E, widzimy się już na miejscu i tam będziemy się już na timelapsie obserwować. Dobra, jeszcze tak wam dodam, że koło domu znalazłam taką oto piękną kopalnię, e, zanurzoną troszeczkę, ale mam nadzieję, że uda mi się dostać do tych węgli na przykład. E, no i co? I teraz już możecie sobie na spokojne przyspieszenie to obserwować, żeby was nie zanudzić.
Dobra, jak widzieliście, trochę sobie tam pokopałam. Mamy kilka żelaza, mamy trochę węgla. Nie jest tego jakoś kosmicznie dużo, ale węgla nam na pochodnie na pewno starczy. Eee, I co? I pójdziemy sobie zaraz kopać podpiwniczenie? No piwnicę po prostu, mówiąc najprościej. Pod naszym domkiem. To też zrobimy sobie na timelapsie, żeby was nie zanudzać, rzecz jasna. Ale co? Mam nadzieję, że yy, wyjdzie nam to w miarę szybko. Więc miłego oglądania.
Dobra, jak widzieliście, piwniczka skończona. Pewnie zastanawiacie się, co tam będzie. A będzie tam spiżarnia. Okej, z uwagi na to, że to miał być taki bonusowy odcineczek, to myślę, że tutaj go zakończymy. I co, widzimy się już w następnym, normalnie w środę, więc do zobaczenia, cześć!